Siemano, tutaj Pesel, 2 Pele, srogi. Słuchajcie, nagrywam ci tak z powietrza dla was, ładna jest pogoda, generalnie jest gitarka. Słuchajcie, podstawowy temat jest teraz, bo wszyscy przychodzą, pytają, na kogo głosować, na kogo głosować. No kurwa, ja to na głosowanie to mam wyjebane generalnie, mam to w dupie. I mówię wszystkim tak jak Ostry mówił, że kurwa wziąć kartę do głosowania, wszyscy chcieli, wszyscy dostali, na wszystkich oddać głos i w pizdu, bo i tak to nie widzę tego inaczej, nie? Kurwa, ognia nie wziął. Ej!
Ja?
No nie, ja. Co ci żara na kartuda?
Nie palę.
Kto nie pali?
Palę.
Jak to nie palę?
Nie palę, no.
A no masz odpowiedź?
Nie palę. Nie no, nie mam impulsu. Skończyły mi się impulsy.
Jak to nie masz?
Skończyły mi się impulsy na karcie. Śpieszę się!
Co? To se kawałek podbiegniesz, poczekaj chwilę, ej!
Śpieszę się! Śpieszę się! Śpieszę się!
Ej! Student się wystrał z iPhone'a niby, kurwa, nie? Dobra, chłopaki, zwijamy się, bo tu zaraz psiarskie przyjadą, jak nic. Nara!